Samochód osobowy zderzył się z tirem. Są trzy osoby zginęły na miejscu. Kierowca jest w szpitalu z licznymi obrażeniami. Śliska jezdnia, nadmierna szybkość. Najprawdopodobniej to było przyczyną wypadku.
Kierowca samochodu ciężarowego widział, jak samochód osobowy na łuku drogi prawdopodobnie wpadł w poślizg, zaczął go obracać, chciał uniknąć tego zdarzenia ciężarówką, no jednak nie udało się, uderzył w samochód osobowy.
Zadzwoń na policję, poproś ich, czy nie mogą wystawić patrolu drogowego do kierowania ruchem w miejscowości Zebrzydowa.
Myślę, że